Siema, czy życie chrześcijanina ma być ciągłą walką? Bo takie niedawno słowa usłyszałam, z którymi się kompletnie nie zgadzam. I nie tylko ze względu na to, że moje własne życie tak nie wygląda, moja droga z Bogiem tak nie wygląda, to jeszcze przez to, że nawet Biblia tak nie wygląda. Przeczytam wam list do Rzymian, 5 rozdział, 17 werset i słuchajmy. Albowiem jeśli przez upadek jednego człowieka, tu chodzi o Adama, śmierć zapanowała przez jednego, o ileż bardziej ci, którzy otrzymują obfitość łaski i daru usprawiedliwienia, królować będą w życiu przez jednego, Jezusa Chrystusa. Tam jest napisane, że przez łaskę, a łaska to jest coś, na co my nie zapracowaliśmy, nie zasłużyliśmy, coś, co otrzymaliśmy za darmo. Cały list do Rzymian, cały list do... Praktycznie wszystkie listy o tym mówią, że zbawienie jest darmo dane z łaski, a nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Poza tym, gdyby było z uczynków, to nowe przymierze Jezus w ogóle nie byłby potrzebny, tak? No bo to by było po prostu przestrzeganie prawa. Tak jak było w Starym Przymierzu. Ale nie o tym teraz. O tym teraz jest napisane, królować będą przez jednego. Królować, nie walczyć. I moi drodzy, przede wszystkim życie chrześcijanina może się wydawać walką, jeżeli nie jesteśmy przekonani, nie mamy wiary w naszą tożsamość w Jezusie Chrystusie. Pierwszy list Jana, nie pamiętam już, który mówi, że jaki Jezus jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie. Co zobaczcie, że życie Jezusa czy było walką, chodził, uzdrawiał, wypędzał demony. Jak był jakiś problem, to on w supernaturalny sposób ten problem rozwiązywał. I jedyną taką trudnością, która była naprawdę dla niego trudna, to była jego śmierć, tak? Ale on już to zrobił, on już to wykonał, on odniósł zwycięstwo. Więc przede wszystkim, jeżeli w Biblii jest mowa o jakiejkolwiek walce, to chodzi tu o walkę duchową, kiedy szatan próbuje nam zabrać błogosławieństwa, łaskę i obfitość, którą mamy w Jezusie Chrystusie.
I to jest właśnie to, że trzeba stanąć i czasem sprzeciwić się światu, niewłaściwemu zrozumieniu Ewangelii i przyjąć, że nie, ja będę królować w tym życiu przez Jezusa Chrystusa. Ja nie będę walczyć, bo moja walka już jest wygrana. I jeżeli się pojawia walka w twoim życiu, to przegrasz ją, to ci od razu powiem, przegrasz ją, jeżeli nie będziesz żyć z miejsca zwycięstwa. Tak jak gdzieś Jezus powiedział w którejś z Ewangelii, że mamy się modlić i dziękować tak, jakby się to już wydarzyło. My żyjemy już z miejsca zwycięstwa, już z miejsca spełnionej modlitwy. My mamy, to jest takie, wiecie co, to aż wstyd powiedzieć, ale New Age'owcy są bardziej rozwinięci w wierze niż chrześcijanie. Bo w New Age jest właśnie taka, nazwę to doktryna, że mamy się już czuć tak, jakby się to wydarzyło. Neville Goddard o tym pisał, mówił, nauczał, tak? I on się mało tego posługiwał wersetami biblijnymi. I co z tego wynika, że ktoś, kto tak naprawdę nie wierzył, że Bóg jest, tego Boga kwestionował, tak naprawdę wykorzystuje Boże zasady i rozumie je w sposób pełny wiary bardziej niż chrześcijanie, którzy z niewiadomego powodu chcą dalej być, że się tak wyrażę, rozliczani za pomocą uczynków, trzymają się jak niepodległości biedy, cierpienia i jak pojawia się ktoś, kto tłumaczy prawdziwą Ewangelię, tłumaczy, że Bogu nie jest miła twoja bieda, nie jest miłe twoje cierpienia, ani twoja choroba, że nie On to zsyła, że w Edenie nie było śmierci, cierpienia, choroby, aż do momentu tego, co się wydarzyło. To nie było Boże przeznaczenie dla człowieka. Bóg to przewidział, że się tak stanie, dlatego Jezus był jeszcze przed założeniem świata. Cały ten plan był, ale nie takie było Boże założenie, nie taki był Boży zamysł. I jak się pojawia ktoś, <clears throat> kto mówi o tym, że życie z poziomu łaski jest życiem prowadzonym przez Ducha Świętego, życiem natchnionym, kiedy Duch Święty cię osobiście poucza, a poucza w takim sensie pełnym miłości, nie? Że i tam się nad tobą znęca psychicznie, tylko cię prowadzi życiem natchnionym. Dlatego ja tak bardzo polecam książkę Moje życie z Mr. Good, napisaną przez Taisię Laudi. Tam widzimy łagodny sposób, w jaki Duch Święty prowadzi ją przez wszystkie wydarzenia, przez znalezienie pracy, przez znalezienie męża, przez przeprowadzkę do innego kraju i tak dalej, i tak dalej. I życiem natchnionym, prowadzonym przez Ducha Świętego nie jest życiem walki, tylko życiem pełnym królowania, bo my jesteśmy synami Bożymi, to jest funkcja w rodzinie Bożej i bardzo wielu ludzi tego nie może przyjąć, nie chce tego przyjąć, że my jesteśmy sługami, no tak, że my jesteśmy jakimiś tam, no, adoptowane dzieci, ale tak, nie, my jesteśmy tacy, jaki Jezus był, z tym, że On jest synem pierwszym, tak, był przed nami. Więc bardzo dużo ludzi sprzeciwia się dobrej nowinie, sprzeciwia się łasce, sprzeciwia się Bożej łagodności, sprzeciwia się temu, że właśnie te walki zostały wygrane w twoim życiu, a że ty nie musisz przeżywać, ty ani twoi bliscy, ani choroby, ani biedy, ani samotności, bo ta księga i Boże obietnice gwarantują ci to i przyjmujesz to z łaski przez wiarę, tak? Czyli przyjmujesz, że taki jest plan mojego Ojca, który mnie bardzo kocha, żeby moje życie i mnie tak pobłogosławić, postawić w takim miejscu, że będziemy świecić, będziemy odbijać Bożą chwałę, a ludzie będą patrzeć na moje życie i może zazdrościć, może ich to będzie ciekawić, może będą zachodzić w głowę, ty jak to się dzieje, że ten człowiek tak żyje, że żyje inaczej, że żyje w radości, że żyje w pokoju, że nie żyje od cierpienia do cierpienia, od pustyni do pustyni, od wypadku do wypadku, od pożaru do pożaru, że żyje życiem pełnym Bożego zwycięstwa, bo umie wygrać duchową walkę. I ta duchowa walka jest wygrana już. Ty wchodzisz na pole bitwy Z jakimiś szatańskimi myślami i ty już wiesz, że ty masz hełm zbawienia, że jesteś zbawiona, że masz pancerz sprawiedliwości, że jesteś usprawiedliwiona w Jezusie Chrystusie. Masz miecz, czyli Słowo Boże i ty wiesz, co ci Bóg zapisał. Ty tym walczysz. Przychodzi zła myśl, przychodzi zwątpienie, a ty ciach! Wygrywasz. Ty na każdym polu wygrywasz i królujesz, bo jesteś